Cześć, teraz trochę odnośnie moskitiery plisowanej. Załóżmy, że macie szerokie okno, szczególnie okno przesuwne. Nie chcecie mieć much, komarów w domu, a wszędzie już pozostałe okna zabezpieczyliście przed tymi stworzeniami i zostało Wam potężne okno przesuwne. I co zrobić, żeby to było praktyczne? Zwykła moskitiera drzwiowa nie będzie na tym funkcjonować, bo by była za szeroka ramka, więc pewnie Wam nikt tego nie wykona. Dwuskrzydłowa mało praktyczna, bo nie po to robicie duże okno z otwieranym elementem przesuwnym, żeby teraz je blokować od zewnątrz, więc w okresie takim, kiedy nie chcecie, nie potrzebujecie moskitiery, no to dobrze by było, żeby ona się składała tak, żeby była niewidoczna, a w momencie, kiedy ona jest konieczna, to żeby po prostu funkcjonowała. I tu z pomocą przychodzą producenci moskitier z moskitierą plisowaną. Bardzo fajny element, zaraz Wam pokażę, jak to funkcjonuje. I teraz tak, tutaj mamy okno, okno otwieramy. Za oknem mamy tutaj schowaną moskitierę plisowaną, którą rozciągamy. Po rozciągnięciu moskitiera plisowana daje taki efekt. Wprawdzie tutaj na filmiku pewnie nie widać za bardzo zaburzenia obrazu, jak ona lekki cień może tworzyć, ale jak właśnie pod światło trochę popatrzymy, to ona faktycznie tutaj jest taką trochę plisą, widzicie, ona ma takie delikatne zmarszczenia. Plus jest taki, że faktycznie z odległości nie widać, że ona w ogóle jest. Szczególnie tu dołem, gdzie nas najbardziej interesuje. Nie po to mamy okno przesuwne z niskim progiem, żeby zakładać moskitierę, która będzie miała próg. Więc tutaj mamy po odsunięciu jej w zasadzie nie ma nic. Ona tutaj ma taki swój łańcuszek, w którym funkcjonuje, który się zwija i składa, widzicie. Natomiast są też inne rodzaje moskitier plisowanych. One wtedy niektóre mają swoją taką bardzo niski próg lub taką rynienkę, w której pracują. Ta jest akurat z takim łańcuszkiem, który doszczelnia tą siateczkę dołem, żeby tutaj też się nie dostawały żadne owady. Spróbuję Wam tutaj pokazać mniej więcej, jak ona pracuje. Jak ona nam się złoży, To zajmuje w zasadzie tyle miejsca. Dla porównania mam tutaj dłoń, czyli w zasadzie jest mniejsza po złożeniu niż moja dłoń. Teraz Wam pokażę tu trochę z odległości, jak ją obsługuję, żebyście widzieli mniej więcej, jak to wygląda. W trakcie filmików akurat trochę tych much nawpuszczaliśmy, ale trudno. Natomiast ważne jest to, że w momencie, kiedy ona jest rozciągnięta, to raczej Wam nic nie wpadnie, chyba że wpuścicie sami. I, i ta przeźroczystość tej moskitiery plisowanej mimo wszystko jest całkiem niezła. Możecie w sumie nie zwrócić uwagi, że ona nawet jest. Tu dla porównania macie drugie okno, w którym nie ma moskitiery, a jest tylko szyba, więc jak widzicie, gdzieś tam na tej moskitierze plisowanej faktycznie lekki cień jak gdyby się pojawia, szczególnie w, moment, w miejscach lekkiego zmarszczenia tej siatki. Natomiast de facto różnica w zasadzie jest żadna, więc no, jeżeli się obawiacie, że moskitiera plisowana będzie Wam światło zabierać, to chyba nie ma większego znaczenia. Moskitiera plisowana jest zatrzaskiwana tutaj na magnes taki. On tu jest, jak zobaczycie, o, jest listwa taka magnetyczna i jest uszczelka szczotkowa od zewnątrz. I więc jak domykamy, słychać nawet takie kliknięcie i jest szczelnie. No to dzisiaj tyle. Dzięki, trzymajcie się, oglądajcie następne filmiki. Jak będę miał okazję, to Wam jeszcze coś podrzucam. Cześć!